Jeśli chodzi o kwestię sprzedaży, zarząd podejmuje cały czas analizy, bardzo mocno analizuje koszty i przychody aktywów zagranicznych, sprawuje nad tym kontrolę, natomiast performance aktywów zagranicznych jest dobry i stabilny i to jest odpowiedź na to pytanie.
Projektów funkcjonujących górniczych na świecie miedziowych jest coraz mniej, a te, które funkcjonują, co chwila pojawiają się na któryś z nich jakieś problemy. Więc jakby naturalnym jest pytanie, że co się będzie działo na tych projektach funkcjonujących. I myślę, że tak mogę odpowiedzieć tutaj w imieniu właśnie to, co mówiła prezes Ania, ale też w imieniu, myślę, że naszej też konkurencji czy partnerów bardziej, którzy działają na świecie w sektorze, że każdy skupia się na tych swoich aktywach i je optymalizuje operacyjnie, no bo tych aktywów nie ma i tych nowych nie ma, a jeżeli pojawiają się nowe, no to dojście do, to co tutaj też prezes Bryja pokazywał Państwu, dojście do jakiejś pierwszej tony, która będzie wydobyta przy Greenfieldzie, to jest kilkanaście, 17, 18 lat. W związku z tym, no, to rozumiem, skąd to pytanie, natomiast to co też, jak pamiętają Państwo, chyba bodajże to w kwietniu tamtego roku, jak rozmawialiśmy i było takie pytanie, co zamierzamy robić z aktywami zagranicznymi, to, co powiedziała pani prezes, tu się nic nie zmieniło. Patrzymy na nie i operacyjnie je rozwijamy. Operational excellence to jest coś, co przyświeca nam i w Polsce, i za granicą, więc efekty tego są też widoczne, więc myślę, że tam jeszcze jest dużo pracy, także działamy dalej.
To zawsze jak jest dwóch udziałowców albo trzech jakiegoś projektu, a tak jest w przypadku naszego projektu, naszej kopalni Sierra Gorda, to najlepszym możliwym modelem współpracy jest to, żeby po prostu współpracować i żeby na poziomie zarządów się kontaktować. I nie ukrywam, że takie kontakty mamy na różnych poziomach, w tym na poziomie moim i prezesa Grahama Kerra. I byłoby dziwne, gdyby kiedy się spotykamy czy rozmawiamy, żebyśmy nie dzielili się poglądami na temat tylko tak, sprzedaży czy zakupu, czy zadawania sobie pytań, czy ten poziom udziałów jest optymalny. Natomiast co do jednego się z prezesem Kerrem zgadzamy. Taka dyskusja zawsze jest po pierwsze ryzykowna, po drugie ona zawsze jest przedwczesna, dlatego że dopóki aktywo nie jest optymalne, dopóki są jeszcze jakieś bolączki, to wycena tego aktywa jest na tyle trudna, że właściwie bez sensu jest rozmawiać i kolejność jest bez sensu. Najpierw optymalizujemy, robimy z tego aktywa jak najlepsze aktywo, o ile w ogóle kiedyś przystąpimy do dyskusji na temat czy zakupu, czy sprzedaży, czy zmiany proporcji udziałów. Więc tego typu pytania są, po pierwsze, nigdy nie będziemy odpowiadać na temat naszych planów odnośnie przyszłości akwizycji, czy też upłynniania pewnych aktywów, z wyjątkiem takich, które już gdzieś tam oficjalnie sygnalizowaliśmy, tak jak sprzedaliśmy aktywa, część aktywów Zagłębia Sudbury po prostu dla nas zbyt małych i nierentownych w naszej sytuacji. Tak samo, a już szczególnie jeżeli chodzi o nasze kluczowe aktywa zagraniczne, to priorytety i kolejność jest taka: optymalizujemy ich performance, co do tej pory się udaje i jestem przekonany, że będzie się udawało dalej, a rozmowy o ewentualnej zmianach to są daleka perspektywa, o ile w ogóle.